Hej, cześć, siemano wszystkim, z tej strony HareonGames i witam was w pierwszym odcinku hardkorowego Minecrafta. Tak, już zapamiętaj. I witam już z punktu widzenia, witam was na serwerze mchc.pl, na którego gorąco zapraszam. I oczywiście do naszej gildii Speed na Wiecznej Spinie. Dzisiaj taki w sumie odcinek informacyjny, który będzie bardziej poświęcony na pokazaniu, jak nasza gildia wygląda i teoretycznie jak tutaj sobie żyjemy. W większości rzeczy już mam tu zrobione, ale to resztę ocenicie już w trakcie odcinka. W międzyczasie jeszcze dokończę jedną rzecz, którą rozpocząłem jeszcze przed odcinkiem i nie zakończyłem jej, więc jeśli po prostu na szybkości to zrobię, to wrócę do was. Dobra, już jestem. Nie masz jakiejś obsydian? O, mam. To będę grać. Dobra. Co znajduje się na danym, że tak powiem, poziomie? Na najwyższym poziomie naszej gildii znajduje się coś w ala tablicy. Czy coś taki deseń w tablicy informacyjnej, regulaminu oraz sojuszy. I oczywiście mamy tutaj dwa wolne miejsca, które w najbliższym czasie troszkę zapełnią, ale zobaczymy. Drugim takim ważnym piętrem dla naszej gildii jest ta wielka plantacja tego bambusa, który tutaj mi rośnie i no niestety zasłania większość, że tak powiem, obszaru. I tutaj z tego jest praktycznie 3, bodajże 3,5 staka z tego jest, więc ludzie na to idą i można fajnie właśnie gospodarkę gildii napędzać tym. A tu już właśnie, o, to jest właśnie jeden zbiór z tego, 3, no prawie 3,5 staka. Dobra, ale to jest mniejsze. No tak, tu jest taki mniej lub większy magazyn, który nie jest nawet w 3/4 wypełniony. Tu jest nawet, jeśli będzie 1/4, to będzie ok, ale widzę, że tu już w ogóle nie ma miejsca. Znaczy miejsca, no nie ma kompletnego tutaj No nie ma tu kompletnie, wszystko jest w stoniarkach. No dobra, lećmy na poziom powiedzmy taki parter, czy jak to można ująć. Tutaj kiedyś, jak jeszcze tu były krowy, to tu właśnie sobie krowy siedziały, aczkolwiek przenieśliśmy je do innego pomieszczenia, które także wam pokażę. Może w następnym odcinku, jeśli wam się to po prostu spodoba, taki odcinek oczywiście już może sklepom jakąś, ale no na razie jeszcze tutaj myślimy, co tutaj będzie. Dobra, schodzimy niżej. Pokoje, które mamy u nas w gildii, nie są zbyt, że tak powiem, fascynujące. Zależy się kto jak się rozbudował. Tutaj jest pan Patrolo, który jest naszym, że tak powiem, głównodowodzącym tego całego zgiełku. I to jest jego jakby klitka, bo tego inaczej się nie nada, po prostu jest ciasne i ten, ale pokażę wam normalnie takie czegoś, czego on sam nawet nie wie. Takie coś tu ma, takie! Tyle wygrać, tyle marihuany pod samym ten. Nie no, nie będę mu kradł, bo jeszcze mi oskarży mnie o to, że nie, po prostu wszystko mu zabieram i tyle będzie. Każdy ma tutaj powiedzmy jakieś swoje, jakieś swoje marzenie, czy coś taki deseń, każdy coś tam robi. No ale przeważnie to są takie właśnie pokoiki, bo pokojami tego nie można nazwać. Tu może raczej nie będę wchodzić, ale wbiję. To jakaś taka kanciapa, czy kogo to jest? <laughs> Tutaj nawet bym nie wchodził, bo się boję. A tutaj ktoś robił przedłużenie i chyba zrezygnował, bo coś ciekawego. No, ktoś po prostu zrezygnował z dorabiania tych, jak się nazywa, pokoi, po prostu to nie było sensu, ludzie tak z tego nie korzystają, to nie było sensu. W każdym razie tak to mniej więcej u nas wygląda, jeśli chodzi o sprawę pokoi. Tu jeszcze ktoś się fajnie zaczął budować. Nie jest to złe nawet. Ukradnę go z czegoś. Nie, żartuję. Dobra, jak to działa? Uuu, ten to widzę pojechało z automatykiem. Dobra. Niżej. Na nie, troszeczkę niżej znajdują się nasze stoniarki. Tak, to już są nasze stoniarki. No niestety już widzę tutaj siadły. Czy ja mogę tu kopać? O, mogę. Już tutaj widzę, że siadły tutaj te nasze stoniarki na środkowym poziomie. Ale tutaj już, ale z druga strona to widzę nadrabia, to jest zawsze spoko. Chyba że to jest po prostu celowe. Tego sam nie wiem. W każdym razie mamy dwie stoniarki takie na 3 na 6.
Ups. <laughs> Które umożliwiają nam, powiedzmy, jakieś sensowne kopanie tego kobla, żeby <laughs> nazbierać coś na klepy. No tu jest tak jakby nasze główne pomieszczenie wszystkiego. Jak tu chyba... A, dobra. To jest mój poradnik, jak ktoś u nas w gildii nie wiedział, jak korzystać z obsydianarek, to tak to właśnie tu u mnie to wyglądało. Że to była po prostu testowa, która sobie tutaj o działała, ale nie chcę tego pokazywać, bo nie mam stone slaba. Ale dobra, co tutaj? No, jakieś kowadła, jakieś enchanty. Teraz zapewne zapytacie się, czemu tu jest taki enchant, a czemu tu jest taki enchant. Tutaj jest enchant na pierwsze poziomy. Jeśli komuś się nudzi i po prostu lubi sobie łączyć o właśnie, powiedzmy, takie książki, bo moim zdaniem to szybciej wychodzi, a niektórzy właśnie tak samo to biorą pod uwagę, że raz, że to jest szybko i to jest po prostu przyjemne. A tu jest nasz drugi członek. O, muszę, nie wiem, czy się przywitać, nie przywita się. Ham jeden. To jest takie przyjemne, jeśli już tutaj osób troszkę jest więcej. No i tak jest nieco ogarnięte, jeśli chodzi o ten poziom. Tu jeszcze jest nasza obsydianiarka, jeśli tak to mogę nazwać. Tak, też jest obsydianiarka na pewno już skończona. No z tego obsa może dużo nie idzie, aczkolwiek na potrzeby gildii to wystarcza. I to szczerze powiedziawszy satysfakcjonuje mnie jako założyciela, że ktoś do tego się zabrał, bo nakopał tego obsydianu naprawdę dużo. Dobra, pokażę wam jeszcze jeden poziom i zrobię cięcie, żeby wam pokazać tak naprawdę, jak jeszcze się usadowiliśmy z zewnątrz. Dobra, tu jest jakby taki, ja wiem, pokój drzewny, nie wiem, jak to nazwać, coś a la leśniczówka, pod ziemią, coś taki deseń survival. I jakiś taki stary magazyn, którego jeszcze nie wiem, do czego wykorzystam. Możecie pisać w komentarzach, co byście tutaj nam radzili tutaj rozbudować. Wiedząc, że mamy w sumie do zagospodarowania także dół, na którym znajdujemy się najprawdopodobniej na 10. piętrze. Tu było 5, tu było 7, tu było w tym miejscu się nie wiem, tu było 7, no to jestem gdzieś na 10, 12, 13, że tak powiem, metrze wysokości i sądzę, że możemy to jeszcze w dół tam dać i tu też jakieś pomieszczenie można z tego dużo zrobić, które na pewno do czegoś się przyda, bo w aktualnej chwili nie służy tak naprawdę do niczego. Tak naprawdę tu, oj, no tak. Po prostu tutaj nic nie ma i to jest takie bez sensu tutaj tego trzymanie. No, uważam, że są jakieś takie śmieci, no, w sumie też tak to można nazwać. No, jakiś kobel. Ale okej. Tak to mniej więcej u nas wygląda. Na dole kompletnie nic nie ma. Dlatego, ziomeczki, ja robię cięcie i pokazuję wam Jak jeszcze rozbudowaliśmy się od góry, czy tam z boku i z dołu i tak dalej. Także zaraz wracam i... No i po prostu zaraz wracam. Tadam! Dobra, jestem już z powrotem. Tak, już moja postać z Minecrafta się cieszy z tego powodu. Tylko ja tu muszę uważać, bo nie wiem, jakie tutaj wilczodoły robiłem. W każdym razie tak wygląda nasza gildia z zewnątrz. Czyli nie wiadomo, co za tym piaskiem się kryje. Oczywiście musimy... Oczywiście ktoś już tutaj widzę. Ktoś tam robi coś, powala, nie wiem. Frikiluje czy coś? Nie wiem dokładnie, co on tam oddupca. W każdym razie chyba żeby... Ops, no tak, ops, już się pogubiłem. Ja nie zrobię tu water skilla, nie ma mowy. Nie mam nawet chyba wody przy sobie, no mam, ale nawet nie chcę się próbować. Będzie kurde takie This is Sparta i pyk, red. No to w sumie nie był taki, już nie byłoby takie długie. No ale w każdym razie wiecie, o co chodzi. No tak to mniej więcej wygląda. Może mi się chunki jak nie chcą ładować. Chyba że ktoś... O, proszę, tego się nie spodziewałem. Powiedzmy, wychodząc dzisiaj jeszcze z tego serwera, to było właśnie z piasku, całe, jeszcze z takiego jakby piaskowca, z sandstone'ów, tak? Dobrze mówię? Tak. I teraz widzę, ktoś to po prostu zaobsydianował. No, nie no, spoko, strasznie mi się podoba. Podoba mi się myślenie moich inżynierów do spraw budowniczych. Fakt faktem jest to w cholernie krzywe, no ale to na tą powiedzmy edycję to wystarczy. Dobra, jeszcze jedno cięcie i pokazuję wam jeszcze chyba, w sumie nie, to już może kiedyś na inny odcinek wam to przełożę. Także dzisiaj taki bardzo króciutki, informacyjny odcineczek. Wiecie, teraz trafię sobie. Tak, bardzo krótki taki, no w sumie bardzo, bardzo informacyjny odcinek. Aczkolwiek sądzę, że spodoba wam się ta seria, tak samo jak podoba mi się mnie, ponieważ ma to coś w sobie, co daje takiego smaczku Minecraftowi, czyli właśnie cały, że tak powiem, hardcore. No po prostu jeśli chodzi o tryb, bardzo mi się podoba i na pewno będę nim grać. I zapraszam was bardzo, bardzo serdecznie na ten serwer, czyli serwer mchc.pl oraz zapraszam was do mojej gildii, czyli do Spin, która ma otwartą rekrutację. No to cześć, narapa, cześć. Badum!